Widzowie, dzisiaj sobie robimy ranking klas 99 nocy w lesie. A więc zaczynamy od pierwszej klasy, najgorszej klasy. Ją dajemy na E czy F? F, bo to najgorsza klasa. Coś nie ma tu wszystkich klas, bo nie chciało mi się, a i tak się na tym namęczyłem. Dobra, kolejna klasa to jest klasa tego obrońcy bazy go. No jak myślicie, E czy D? Ja bym dał, no D niech będzie. No dobra, to kolejna klasa. To klasa tego kucharza. No i E czy C? E, C. Albo i D. To też D, bo to nie jest wcale dobra klasa. Albo wiecie co? E, bo to nie jest dobra klasa. Klasa dekoratora. No D, bo może obronić bazę. Nie może, kurde. On może niszczyć, więc D. Klasa wędkarza F. Nie opłaca się wędkę, to se możecie znaleźć na jakimś drugim, trzecim ogniu za darmo. Ta klasa aż 50 tych kosztuje, więc kolejna klasa to nie znam tej klasy za bardzo, ale to jest klasa, która może uleczać. Ma na start Medkida, no co pamiętam, więc D. Dobra, kolejna klasa. Niestety mamy bardzo mało tych klas. Zrobię inny ranking lepszy. Czegoś innego. Może gier w Robloxie? Nie wiem. Kolejna klasa to jest... Kurde, on też ulecza bandaże. Na D już chyba... A mogę jeszcze na D, ale... Nie, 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 nie. Ale ja go wezmę na C. Niech chyba... No kurde, trudno mi się zdecydować. Rzeźnik idzie na E, dlatego, bo on kosztuje 200 diamentów, a ma taki sam młotek. On ma tylko młotek. A to ta dekoratora klasa, ona gość, że kosztuje tylko 40 diamentów. To ma tylko, znaczy, to ma młotek i pędzel. A ta za 200 tego rzeźnika, to jest chyba rzeźnik, co pamiętam. Albo i nie. Chyba jakaś inna to klasa. To pamiętam, że on ma tylko, no, młotek. No dobra, ale idźmy do następnej klasy.
To jest klasa buwia. To jest też te buwie kultysty. No to ona może lecieć nawet i chociaż postawię ją tu, bo za 200 diamentów tylko buwie dostajemy. No i teraz taka klasa za 600, tylko ja tu mam przecenione, co nie, bo był update wczoraj jakiś, że przecenione. Ją, <laughs> gdzie ją by dać? Ją na A. No dobra, już niestety koniec mam rankingu, ale jeśli chcecie więcej takich rankingów ciekawych, to piszcie w ogóle w komentarzach, jakie mam rankingi wpisać. Może będziecie mieli pomysły, może rankingi anime, może Robloxa, może nie wiem, jakiś gier. Napiszcie w komentarzach albo jeszcze broni w Rivals. Może mogę zrobić później. No ale tak czy siak piszcie w komentarzach, dajcie lajka i suba, a się już z wami żegnam. Pa, widzowie!